Bardzo dobre ciasto. Drogie dzieci, bardzo lubię jeść dobre ciasta. Kiedyś jako dziecko zjadłem pysznego placka upieczonego przez moją babcię. Bardzo mi smakował. Zastanawiałem się, jak ona to zrobiła, że to ciasto wyszło takie dobre. Aż w końcu zapytałem ją, co trzeba zrobić, tak krok po kroku, i jakie składniki dobrać, by ten placek wyszedł taki dobry. I wtedy babcia podała mi przepis. To był przepis na bardzo dobre ciasto. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, jaki jest przepis na dobre życie? Ten przepis poda nam dzisiaj sam Pan Jezus.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie białą kartkę, linijkę, klej, ołówek, gumkę, nożyczki i kolorowe pisaki.
Kochane dzieci, posłuchajcie słów Ewangelii. Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Dzisiaj wykonamy krzyżówkę, która pozwoli nam dowiedzieć się, gdzie można znaleźć przepis na dobre życie. W tej kartce rysujemy ołówkiem prostokąt o wymiarach 19,5 cm na 13,5.
Poproś o pomoc osobę dorosłą, jeżeli nie umiesz samodzielnie narysować krzyżówki.
Na każdym boku odmierzamy po 1,5 cm i robimy kropeczki. Następnie kropeczki łączymy. Po połączeniu kropek powstanie Wam taka szachownica. Piątą i szóstą linię poprawiamy czerwonym pisakiem.
Natomiast resztę zrobicie według później podanego wzoru. Te pyszności, które widzicie na obrazkach, mogą dobrze smakować tylko wtedy, kiedy są wykonane według dobrego przepisu. Jak odgadniecie i wpiszecie w kratkach nazwy tych pyszności, to dowiecie się, jaki jest najlepszy przepis, według którego trzeba żyć, aby być szczęśliwym.
Kochane dzieci, nie wiem jak wy, ale ja często zastanawiałem się, jaki jest przepis na dobre życie. I kiedy czytałem historię różnych świętych, na przykład Matki Teresy z Kalkuty, albo wielu innych świętych, to zauważyłem, że każdy z nich poważnie potraktował przepis Pana Jezusa. I dziś mogę wam powiedzieć, że tym przepisem jest Ewangelia. Ewangelia to słowa Pana Jezusa, to wskazówki, które kieruje do nas, bo podpowiada nam w nich, jak żyć. I święci zastosowali te wskazówki i dlatego stali się dobrymi ludźmi. A my dzisiaj możemy ich podziwiać. Kochane dzieci, Pan Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii do wszystkich ludzi. Mówi: wierzcie w Ewangelię, czyli ufajcie moim słowom i żyjcie według przepisu, jaki wam daję. I wtedy wasze życie będzie tak dobre, jak najlepsze ciasto. Drogie dzieci, gdy tak będziecie żyć, wtedy inne dzieci, inni ludzie, gdy będą widzieć, że wasze serca są pełne dobroci, wasze słowa pełne życzliwości, kiedy będą widzieć radość i uśmiech na waszych ustach, sami was zapytają o ten cudowny przepis na życie. I wtedy będziecie mogli im z radością powiedzieć, że przepis ten jest dostępny dla każdego w najlepszej księdze dobrego życia. A ta księga nazywa się Ewangelia.